W Zespole Szkół Samorządowych w Stroniu Śląskim podsumowano kluczowe działania pomocowe skierowane do mieszkańców Stronia Śląskiego i Lądka Zdroju.
Dzisiaj mamy takie przedsięwzięcie, mam symbolicznie czapkę Mikołaja, podczas której będziemy dzieciakom i młodzieży ze Stronia rozdawać takie dosyć bogate pakiety sportowe, artystyczne, które to są częścią przedsięwzięcia realizowanego właśnie przez nasz ośrodek tutaj na terenie Stronia oraz Lądka równolegle od kwietnia do września tego roku. Jest to działanie będące następstwem sytuacji powodziowej, ale ukierunkowane nie na tą twardą, konkretną pomoc, którą państwo i samorząd muszą realizować, naprawiać mosty, budynki, ale wsparcie dzieciaków i rodzin w ich sytuacji związanej z traumą, którą doświadczyli. Tak? Wiemy dobrze, że ta sytuacja była dla mieszkańców trudna, i mówią, że tragiczna. I teraz trzeba szukać mechanizmów, sposobów, jak pomóc dzieciakom, rodzinom się w tym czasie po tym odnajdywać. No, zaproponowaliśmy marszałkowi z projektu, który organizujemy, sfinansowanie zajęć sportowych, wsparcia psychologicznego, pakietów sportowych właśnie oraz dożywiania w tym okresie. Dostaliśmy zgodę, to organizujemy we współpracy z gminą Stronie i tutaj z panem Radkiem Michalakiem, z, z klubami sportowymi ze Stronia.
Akcja szczytna i to gdzieś wypłynęło parę miesięcy temu jedno spotkanie robocze, że są pieniądze, że można je wykorzystać właśnie na te projekty miękkie w kontekście dzieci, że to jest jeszcze okres ten taki wiosenno-wakacyjny. Różne sekcje, bo też chcieliśmy, żeby tymi, tymi zajęciami objąć różne sekcje, że tak powiem. No i udało się. Zaskoczeniem oczywiście były dla nas dodatkowo te, bo samo prowadzenie zajęć, prawda, i jakby wynagrodzenie trenerów to, to jedno, ale zaskoczeniem była ta akcja z tymi posiłkami. To też super sprawa, to myślę, że wszyscy byli bardzo pozytywnie zaskoczeni. No i tak, udało się, dzieciaki szczęśliwe, dzisiaj jeszcze obdarowane podarkami, to jeszcze takimi trochę dedykowanymi, bo dedykowane pod konkretną dyscyplinę, czy też pod konkretną sekcję, więc wydaje mi się, że bardzo dobrze wydane pieniądze unijne, tak bym powiedział.
Dostałam rolki i różne rzeczy właśnie do rolek, jakieś ochraniacze, kask i takie różne sprzęty. Lubię po prostu jeździć i nie wiem, różne triki robić. Mamy często treningi i są bardzo fajne, uwielbiam chodzić na te treningi.
Kryształ, Stronie Śląskie, sekcja siatkówki.
Co was kręci w siatkówce?
No po prostu jest fajna, można drużynowo się zgrać. No fajna jest atmosfera, po prostu lubię siatkówkę.
Dostałyśmy buty, strój, nakolanniki, rękawki i to chyba wszystko.
Bluzę.
To są zajęcia sportowe. Mamy aż osiem różnych typów. Są też artystyczne, e, pływackie, e, siatkarska jest, se, se, jest siatkarskie mamy, mamy piłkę nożną, ro, rolkarstwo też jest. Udało mi się porozumieć jakby z księdzem Kamilem Raczyckim.
który jest proboszczem e, w gminie, gdzie mieszka pan Zenon. I ze słowa do słowa udało się porozumieć. Pan Zenon wyszedł z ręką e, pomocy, że może coś takiego zorganizować, tylko potrzebuje osoby, która to by mogła poprowadzić. No i jakby udało się razem z moimi trenerami to wszystko przedsięwziąć i dopiąć i oto tu jesteśmy.
Sfinansowane to jest fundusze europejskie, więc jak widać, fundusze europejskie finansują nie tylko te duże inwestycje, ale także pomoc taką ludzką, społeczną. To są specjalne instrumenty, które są dedykowane z wykorzystaniem ekonomii społecznych, organizacji pozarządowych, czyli takie indywidualna pomoc, wsparcie. My powalczyliśmy już po raz kolejny, aby je z puli środków wyodrębnić właśnie dla pomoc teraz dla powodzian, kiedyś w kontekście kowida, jeszcze był, także pomagaliśmy na tle sytuacji z Ukrainą. Właśnie to wsparcie psychologiczne, zajęciowe, mentalne, terapeutyczne, edukacyjne. I to się dzieje z, już od, od kilku lat teraz w Lądku i Stroniu.
W okresie od kwietnia do września zrealizowano ponad dziewięćset pięćdziesiąt godzin zajęć sportowych, tanecznych, muzycznych, korekcyjnych i wsparcia dostępnego dla dzieci i młodzieży, cztery i pół tysiąca posiłków dla dzieci i młodzieży oraz dwieście siedemdziesiąt dziewięć pakietów sportowych dla uczestników zajęć.